Czy dźwięk w Twoim samochodowym radiu brzmi płasko? Jakby brakowało mu życia? Większość kierowców nie wie, że ich radio kryje w sobie sekret, który zmieni jakość dźwięku nie do poznania. Przestań słuchać muzyki jak przez puszkę. Ale zanim omówię ten temat, sprawdź mój sklep z tanimi akcesoriami do Twojego auta. enimo kropka net. Fajne gadżety na ciekawy prezent. Dobra, do rzeczy. Pierwszy i najważniejszy krok to korektor graficzny, czyli E Q. Nie ignoruj ustawień basów, średnich i wysokich tonów. Większość fabrycznych ustawień jest nijaka. Zacznij od zresetowania wszystkiego do zera i delikatnie podkręcaj basy, tak by poczuć głębię, ale bez dudnienia. Potem wysokie, dla krystalicznej czystości dźwięku, a średnie, żeby wokale nie ginęły w tle. Eksperymentuj, to klucz do personalizacji. Kolejna sprawa to balans i fader. Nie wszyscy siedzą sami w aucie, a nawet jeśli, to ustawienia domyślne często są na środek. Przesuń dźwięk lekko w swoją stronę, skupiając go na fotelu kierowcy. Poczujesz od razu różnicę. Dźwięk stanie się bardziej przestrzenny i w punkt. Pamiętaj o funkcji loudness. Brzmi kusząco, prawda? Ale często to pułapka. Wprawdzie podbija basy i soprany przy niskiej głośności, ale przy wyższej może drastycznie pogorszyć jakość, wprowadzając zniekształcenia. Używaj jej z umiarem, a najlepiej spróbuj bez niej, skupiając się na samym korektorze. No i na koniec zajrzyj do zaawansowanych ustawień. W wielu nowoczesnych radiach znajdziesz takie opcje jak opóźnienie czasowe, time alignment czy tryb sceny dźwiękowej. One naprawdę potrafią zdziałać cuda, tworząc wrażenie koncertu w Twoim aucie. Grzeb w menu, nie bój się. Jeśli te proste triki poprawiły jakość Twojego dźwięku, daj mi znać w komentarzu. Zostaw łapkę w górę i koniecznie wciśnij przycisk subskrypcji, żeby więcej kierowców mogło cieszyć się świetnym brzmieniem w swoich autach. Pamiętaj, razem tworzymy lepszą motoryzacyjną społeczność. Jeśli ten film Ci pomógł, to mała autopromocja. Odwiedź mój sklep enimo kropka net. Przydatne akcesoria do auta, idealne również jako prezent. Link znajdziesz pod filmem. Każdy mały zakup to dla mnie duże wsparcie. Dzięki za oglądanie.